Siema, tu tedeem i witam was w pierwszym odcinku z Top 5 Plays. Na wstępie chciałbym was poprosić, żebyście wysyłali więcej filmów, ponieważ gdy nie będzie materiału, seria na pewno szybko upadnie. A więc przejdźmy do piątego miejsca. Na piątym miejscu znajduje się xWioroo, który klepiąc się na wielu przeciwników, potrafi jednego z nich tak sfokusować, żeby on polizał. Miejsce czwarte należy do Cześka, który spadł do kanionu i zostało mu pół serca. Można tu mówić o wielkim farcie.
Ci to pomóc. I tak już wszystko zjadłem, więc jak zdechnę, to trudno.
Dobra, wyszedłem z kanionu, miałem pół serca, czajcie, spadłem, miałem pół serca.
Trzecie miejsce należy do Chrisa, który pokazał, że nie boi się klepać i wskoczył za typem do kanionu. Umiał on tak sfokusować przeciwnika, żeby ten polizał. Następnie wpada do fosy, klepie się i spokojnie sobie ora.
Ej, to poczekajmy, poczekajmy, aż wyjdzie.
Ale jakie grubas jest biegi?
Pająkiem. Rób pająka, my tu
Ale gdzie ty jesteś, górne kordy?
1000 na 300, bo skołowałem.
Zrobiłem pajączka.
Ty jak jesteś na górze?
No nie, bo mnie sknokał chuj.
No tak.
Znalazłem drzewkarnię taką prawdziwą, całą.
Jeb, kurwo! Ha! Jebać!
Jak on to robi?
Drugie miejsce należy do gracza o niku Alpork. Klepiąc się na 10 osób, wyskilował sobie tak cobble skilla, że robi go dwa razy. Zaliczył małego faila, przy czym był zmuszony zrobić water skilla. Pierwsze miejsce należy do biegacza, który biega do żółwia i zabija trzech typa. Jak widzicie, jeden z nich polizał. Następnie wpada on za typem do fosy, nie mając perły, oraz go zabija. Bonusem tego odcinka jest Hexa, który na filmiku Twittiego zabija dwie osoby, odpalając TNT.
Wrzuca wszystkich, nie?
Magic zdedał.
Dzięki. Wpadłem, wyjebaliście mi
Zabiłem kogoś!
Hexa ma kurwa.
Zabiłeś mnie, kurwa, wrzuciłeś mnie do fosy.
Trzy osoby zginęły.
Dobra, to jest chyba... Jest 3-1 dla nich, nie?
Dobra, no i to by było na tyle z pierwszego odcinka Top 5 Plays. Tak więc jak mówiłem, wysyłajcie dużo materiałów w komentarzach lub na maila podanego w opisie. I możecie pisać, z kim byście chcieli, żebym nagrał kolejny odcinek, więc dzięki za oglądanie i cześć.